Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tych symbolach. Są to takie najbardziej popularne atrybuty, które możecie znaleźć na różnych kosmetykach. Opowiem Wam, co oznacza każdy z nich. Coraz więcej z Was coraz częściej zadaje nam pytania. A to czy nasze produkty są testowane na zwierzętach, czy zawierają parafinę, parabeny. Bardzo nas to cieszy, ponieważ oznacza to, że zaczynacie interesować się składami kosmetyków oraz ich pochodzeniem. Zdecydowaliśmy się stworzyć specjalne koło obrazujące najbardziej popularne atrybuty, charakteryzujące różne produkty kosmetyczne. Akurat w tym kole zawarliśmy te atrybuty, którymi staramy się kierować podczas tworzenia naszych produktów. Atrybuty, które są dla nas ważne. Because we care. Ponieważ dbamy o to, żeby nasze produkty spełniały Wasze oczekiwania. Żeby tworzone były z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa, z jak najmniejszą szkodą dla środowiska naturalnego. Z tym obrazkiem spotkać mogliście się już na naszej stronie internetowej, w katalogu czy na naszym fanpage'u. Od niedawna również w katalogach albo na stronie pod opisami produktów spotkać możecie poszczególne ikony z tego koła atrybutów. Ikona pod opisem produktu to znak, że dany produkt spełnił wymagania dotyczące danej ikony. Jest to duże ułatwienie dla naszych świadomych klientów, ponieważ gdy szukają na przykład tylko i wyłącznie produktów wegańskich, wystarczy, że odnajdą odpowiedni symbol pod produktem i wtedy wiedzą, że dany produkt spełnia ich wymagania. Co oznaczają poszczególne symbole? Ten symbol, paraben free, oznacza, że w produkcie nie ma konserwantów z grupy parabenów. Z kolei ten symbol, przekreślone S L S S L E S, oznacza, że w produkcie nie ma laurylosiarczanu sodu bądź jego pochodnej etoksylowanego laurylosiarczanu sodu. Obie te substancje to silne detergenty, popularne w środkach myjących, takie silnie pianotwórcze. Ten symbol, No Mineral Oil, oznacza, że w produkcie nie ma olei mineralnych.
Z kolei ten symbol, myślę, że dobrze Wam znany, oznacza, że produkt jest wegański, czyli nie zawiera składników pochodzenia zwierzęcego, pozyskiwanych między innymi z mleka czy z produktów wytwarzanych przez pszczoły. Kolejny symbol, o, silicone free, oznacza brak silikonów w składzie. I kolejny, przekreślone litery P E G. P E G to skrót od glikolu polietylenowego. Jest to w zasadzie taka duża grupa substancji, syntetycznych polimerów, które w kosmetykach spełniają bardzo różne funkcje, takie jak emulgatory, stabilizatory czy rozpuszczalniki. Kolejny symbol, taki uroczy króliczek, oznacza, że produkt został wytworzony i opracowany zgodnie z metodami, które nie wymagają jakiejkolwiek formy okrucieństwa wobec, wobec zwierząt. Cruelty free. Ten znak oznacza no G M O. Surowce, które były wykorzystane w danym kosmetyku, pozbawione są genetycznych modyfikacji. Przekreślone T A. T A to skrót od trietanoloaminy, czyli symbol ten oznacza, że nie ma tego składnika w składzie danego produktu. Jest on zwykle odpowiedzialny za regulację pH. Kolejny symbol, petrochemical free, oznacza brak w produkcie związków pochodnych ropy naftowej, takich jak na przykład olej parafinowy, parafina, wazelina czy wosk mikrokrystaliczny. Ten symbol, gluten free, oznacza, że w produkcie nie ma składników, które mogłyby zawierać gluten, jak na przykład olej z kiełków pszenicy. Kolejny symbol oznacza, że produkt był de-, testowany dermatologicznie, co nie jest wymogiem w przypadku wszystkich kosmetyków wprowadzanych na rynek. Kolejny symbol, No Harsh Chemicals, oznacza brak mocnych, agresywnych środków chemicznych, które mogą wywołać podrażnienie skóry.
No i ostatni symbol. Ingredients of Natural Origin. Składniki naturalnego pochodzenia. Znak ten stawiamy tym produktom, które mają powyżej pięćdziesiąt procent składników naturalnego pochodzenia w składzie. Jak już wspominałam wcześniej, staramy się dążyć do tego, żeby każdy z naszych produktów spełniał jak najwięcej opisanych atrybutów. Dlatego symboli pod opisami produktów jest naprawdę wiele. Dziękuję Wam za uwagę.